On my Glock, in this cock, mask on my face, hesitate to give me some. I'ma catch a murder case.
Siema, dogrywam to dzień wcześniej niż Road to Sopot. Dzisiaj poniedziałek dwudziestego dziewiątego maja. Zaraz wam coś pokażę na komputerze. Moje zgłoszenie zostało przyjęte na Sopot. Jesteśmy cztery tygodnie przed zawodami. Mam jeszcze następnego zajebistego newsa, zajebistą wiadomość. Otóż yy, jakość vlogów poprawi się, ponieważ chcę zainwestować, znaczy inwestuję właśnie w tym momencie w kamerę. Kamera zamówiona. No i akcesoria też zamówione. Ja teraz idę się kąpać, spać i widzimy się jutro. Dobra, jestem po zważeniu po porannym prysznicu. Zabieram się za robienie zdjęć i pokażę wam zaraz formę, jak wygląda na cztery tygodnie przed zawodami.
On my Glock, in this cock, mask on my face, hesitate to give me some. I'ma catch a murder case. On my Glock, in this cock, mask on my face, hesitate to give me some. I'ma catch a murder.
Forma prezentuje się, myślę, że ok. Idę robić śniadanie.
I know that I can't go on without you. It's hard, cause it took five years until I found you. Oh, I'm not gonna let you go. Oh, I'm gonna hold you close. It's hard, cause it took five years until I found you. But we're just getting started.
Dobra, jestem, wróciłem ze śniadaniem. Śniadanie wygląda następująco. Jest tu sto siedem, sto pięćdziesiąt gramów marchewki i ogórka świeżego, czarna kawa, trzydzieści płatków owsianych, trzydzieści masła orzechowego, pięćdziesiąt gramów jabłka, pięć gramów kakao, cynamon, dwa jajka i trochę aromatu dla smaku. Dwie kapsułki omegi. Lekko owsianka zmieniona od poprzedniego odcinka. Z trzydziestu pięciu gramów masła orzechowego zrobiliśmy trzydzieści. Właśnie zgrałem pliki na komputer, żeby mieć pamięć w telefonie. Jest godzina siódma czterdzieści sześć. Pokażę wam zaraz, co biorę do jedzenia do szkoły. Do szkoły zabieram dwa posiłki, przyniosłem je właśnie z lodówki, zaraz je podgrzeję w mikrofali. I są to dwa takie same posiłki: sto pięćdziesiąt brokuła, sześćdziesiąt ryżu, sto kurczaka, pięć gramów oliwy i osiem gramów orzechów arachidowych w tym przypadku. Podgrzejmy.
A w międzyczasie spakujemy się do szkoły. Dzisiaj muszę wyjść wcześniej do szkoły, ponieważ mam lekko niesprawne auto i muszę je dzisiaj zawieźć do mechanika. Posiłek podgrzany. Chowamy. Idziemy napełnić jeszcze butelkę. Butelka napełniona. Chowamy do plecaka. A ja ubieram się już do szkoły. Dobra, outfit wygląda następująco. Taki basic po prostu. I od poniedziałku wrzuciłem sobie do porannej rutyny czytanie. Dobra, chwilę poczytałem Grę o Tron, biorę plecak i wychodzę do szkoły.
I know that I can't go on without you. It's hard, 'cause it took five years until I found you. Oh, I'm not gonna let you go. Oh, I'm gonna hold you close. It's hard, 'cause it took five years until I
Idziemy do szkoły, mamy na to jakieś piętnaście minut, więc będziemy pewnie na styk. W sumie dobrze, że auto się lekko rozwaliło, bo przynajmniej korzystam z tej pogody, jaka jest aktualnie. Jest naprawdę fajna, idealna do spacerków. No i dodatkowa aktywność na redukcji to zawsze coś fajnego. Dobra, zaraz wchodzimy do Hogwartu. Posiłek drugi. Dobra, ja już po szkole jest dwunasta trzydzieści, kierunek dom. Wracam odebrać prawdopodobnie paczkę, odpocząć, zawieźć auto do mechanika i zjeść później posiłek.
I can't wait to try 'em all. Going around the world in our fancy cars. Look at all the stars.
Dobra, nagram sobie na pamiątkę, jak chodzi ten odrzutowiec ze Star Wars. O, teraz zmienił dźwięk, okej. Dobra, wracam już. Auto oddane do mechanika. Za jakieś dwa trzy dni powinienem je mieć, więc git. Będę już jeździł swoim ukochanym Seicento. Lubię w sumie takie dni, w których dużo się dzieje, bo nie myślę o tym, że jestem głodny, nie myślę o jedzeniu. I akurat przyszła pora na posiłek trzeci, kurczak z ryżem. Miałem go zjeść w szkole, ale nie sądziłem, że skończę po prostu tak wcześnie lekcję. Co tu się znajduje, już mówiłem wcześniej. Do tego D trzy plus K dwa z K F D. Do posiłku Musi być YouTube! Dobra, jest godzina czternasta czterdzieści, ja dalej paczki nie mam, ale robimy zamówienie teraz z K F D. A wchodzimy na najlepszą stronę. K F D. Kreatyna. Tego chyba nie próbowałem jeszcze. Beta-alanina tropikalna. Białeczko W P C osiemdziesiąt dwa, paczka dziewięćset gramów. Solony karmel. Białeczko W P I dziewięćdziesiąt, smak czekoladowo-karmelowy, jeszcze go nie próbowałem. Puel przed spaniem, tabletka na sen. Wymieniłem sobie punkty na kod o wartości pięćdziesiąt złotych. Tabletki na sen, białko W P C, białko W P I, beta-alanina, cytrul i kreatyna. Za wszystko dwieście czterdzieści sześć złotych. Polecam K F D, jakość jest zajebista i cena jest przyzwoita. Nie, to nie jest sponsorowane, niestety, jeszcze. Oby, jeszcze. K F D proszę. Proszę K F D. Zamówienie zostało potwierdzone. Właśnie sekundę temu dostałem powiadomienie o przesyłce. Idę po nią i otworzę ją przy was. Więc do zobaczenia zaraz. Dobra, mam paczkę z Media Expert. Otwórzmy to. Okej. Karta dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów. D J I Osmo Pocket dwa. Mamy D J I-a, kamerkę. Tu obudowa. Jest sama kamerka. Malutka. Nie wiedziałem, że jest aż tak mała do robienia kontentu. Mamy smyczkę. Mamy kabel do ładowania. Nakładka. Nakładka na mikrofon. Joystick z guzikiem funkcyjnym. I tutaj to samo wejście do telefonu, tylko tym razem do iPhone'ów. Następne akcesoria jest to statyw. Uuu, fajny, metalowy mikrofon i sama końcówka z wejściem na statyw. Więc e, tak, kupiłem kamerę do vlogów, żeby były lepszej jakości, dlatego że chcę to traktować bardzo na poważnie, biorę to bardzo na poważnie, jest to jednak mój pamiętnik, ten kanał. Widzimy się nie wiem kiedy, może już z tego urządzenia, zobaczę jakie ogarnę i podładuję. Mamy wszystko sparowane, odpalmy i widzimy siebie. I I widzimy się tutaj. Już raczej na telefonie nie nagrywamy. Nowa jakość. Eee, jestem naprawdę zadowolony. Szerszy kąt, widzicie więcej. Ja mam wygodniej do nagrywania, bo telefon mam wolny. Jakbym coś chciał zrobić na nim. Nie muszę też trzymać teraz tak daleko ręki, żeby nagrywać. Jest godzina szesnasta czterdzieści trzy, zaraz posiłek przedtreningowy. Dobra, mamy posiłek przedtreningowy. Zabieram się zaraz za jedzenie jego. Odpalę coś sobie na YouTube. Już mam w sumie odpalone. Te vlogi będą trochę na początku dziwne, bo dopiero się uczę gadania do kamery i nagrywania na kamerze. Zjem posiłek i widzimy się zaraz. Dobra, zjadłem już posiłek potreningowy. Tu ustawili za Micha. Zaraz się ubieram na siłownię i jedziemy. Dzisiaj nie prowadzę ja, tylko Kacper. Dobra, na trening dzisiaj zakładamy bluzę, spodenki, tank top czarny i czapka Nike. Dobra, prezentuje się to tak. Idziemy robić shake'a przedtreningowego. Najpierw carbo, albo nie, najpierw kawa. Teraz carbo. Od K F D oczywiście. I teraz przedtreningowy shake, składający się z kreatyny, cytruliny i beta-alaniny.
I know that I can't go on without
K F D, pomóżcie, już resztka mi została.
you. Oh, I'm not gonna let you go. Oh, I'm gonna hold you close. It's hard, cause it took five years until I found you. We just getting
Już czeka tam. Dobra, jesteśmy na siłowni. Dzisiaj sesja pull, tak jak ostatnio. A Kacper robi? <laughs> On robi nogi jak coś.
Hesitate to give me some. I'ma catch a murder case. Look on my Glock and it's cock. Mask on my face. Hesitate to give me some. I'ma catch a murder case.
Jestem pierdolonym dzbanem, rozładowała mi się kamera. I nagrywam teraz z telefonu.
Czeka.
Ale zmęczyło.
Jak wrażenia po treningu?
Fajnie.
Kamera się rozładowała, przepraszam. Ale jedno ćwiczenie zostało nagrane na niej.
Zobaczymy.
Protein! Do you like protein?
Ah, of course. Ball.
God is good! God is brave! Ty, ale mi się tworzą te! Już mało fatu mam na mordzie.
<laughs> Ale jestem kurwa zmęczony.
Serio? Dobra, jestem już w domu. Idę robić posiłek potreningowy. Dzisiejsza sesja była git. Naprawdę czułem fajną pompę w miarę, jak na ten etap i jestem zadowolony z progresu. Na każdym ćwiczeniu. Posiłek piąty potreningowy, ostatni. Kaszka z polewą, z banana i białka. I do posiłku Casey Kelly też e, niedawno startował, niedawno debiutował. Strasznie polecam jego serię vlogów z przygotowań do zawodu. A ja się zabieram za jedzenie oto tego bad boya. I od razu chciałbym się pożegnać, bo już widzieliście moją rutynę przed snem. Więc cześć, na razie, dzięki za oglądanie, zostawcie suba, lajka i wpadajcie na Instagrama, tam się dzieje więcej, o wiele więcej. Dombek K podłoga. Na razie, miłego dnia, miłego wieczoru, dobranoc. Cześć.